Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity.
Witam, CamboLife, Kampot, Kambodża. Wczoraj yy, urwany film, rozładował mi się telefon, a po czym jeszcze mi się pszczółka, a dokładnie rozkrusz, rozrusznik chyba rozkraczył.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Także dzisiaj zaczynamy od mechanika. A obok jakaś uroczystość jest, też wam za chwilę pokażę. A tutaj już stoi, podłączyłem ją pod ładowanie, bo oczywiście też akumulator się od kręcenia rozładował. Coś tam z tym Bendixem było, bo tam już kiedyś rozmawialiśmy, no ale e, to też po tych dołach naokoło Nakupendy klemy od akumulatora się luzują. E, no i tam podobno, no i prze, przez to, że było poluzowane, to no, na ten rozrusznik ten prąd nie szedł za, za taki, jaki powinien być. No i może coś to spowodowało, że się to uszkodziło. Tutaj nie wiem, już ceremonia trwa, czy... Nie, chociaż już pakują, także chyba już po. A jest Sebastian przyjechał, bo Sebastian mnie nogą, to znaczy motocykl mój pchał, żeby, żeby nie musiał ten e, łazić. CamboLife, Nakupenda, Kambodża. Hałasy z dachu, czy coś się dzieje, a dzieje się, bo Michał postanowił e, część e, domu, to będzie północna i południowa, zabezpieczyć dodatkowo jeszcze e, no, blachą przed deszczem, bo niestety w ostatnich czasach deszcz <laughs> pada w bok i jak widzieliście, wlewa się yy, woda przez ściany. Ekipa już na pierwszym piętrze wnosi tam te elementy zadaszenia, jakieś narzędzia. Zresztą przyjechali też, z tego co widziałem, tutaj tym dzikiem, traktorkiem z własnym rusztowaniem. Szczerze powiedziawszy, to ja też troszkę zaspałem, miałem wstać wcześniej. Wczoraj wróciłem z, z Kampotu, a nie nagrywałem za dużo, bo miałem też troszkę innych zajęć. Dzisiaj będę planował uruchomienie, uruchomienie, no może, no uruchomienie też, ale przygotowanie maszyny pod, pod start. Trzeba ją tam przeczyścić. Musi ten ślimak się ponoć wyszlifować. Tutaj mamy nakupęckiego potwora jakiegoś. W każdym razie tutaj zobaczcie, przyczepa. Oczywiście jak to w dzikach, drewniana rama. No a tutaj mamy te elementy, które będą instalować na południowej i północnej ściany. Ścianie tam też jeszcze mamy taką blachę. Z tej blachy będzie <clears throat> zrobione mm, takie daszki nad, nad okna, przynajmniej na pierwszym piętrze, bo często się przez nie leje woda. No i to było chyba na tą chwilę na tyle. Mamy siódmą trzydzieści. Chłopaki gdzieś tam zaczynają walczyć. Inside?
It's right here.
A my jesteśmy teraz, Morka tutaj zabawia się z Tigerem. Tiger.
Look.
O!
<laughs>
Oh my god! What is that? <laughs> Widzicie? Czarny puma tu jest. Oh my god. So fast. Koty rosną. Jeden już został wydany. Tiger i Puma chyba zostają w Nakupendzie.
Nie, czarnemu trzeba znaleźć dom jeszcze.
A, czarnemu... Czarny widzę jest dobry, szalony.
They are putting there.
What?
Get out already, the black.
Je, je.
Mm-hmm.
Michał mi proponował do Smarteco, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chociaż widzę, że on się nadawał. On tak biega do tych gekonów wszystkich.
Ananasek tam pięknie sobie rośnie. Zresztą nie tylko jeden jest tutaj między drzewami. A ja jeszcze wam tutaj ujęcie zrobię na... To będzie ściana południowa w Nakupendzie. Tutaj mamy kuchnię. A chłopaki tam zaczynają imprezę. Na razie stawiają rusztowania. Jak widzicie, tutaj ten daszek jest na, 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 na tym drugim piętrze. Także tamte okiennice nie będą miały daszka, ale tutaj już w każdym pomieszczeniu Michał chce daszek. No i całe ściany będą obite blachą, którą widzieliście, tą taką falowaną. No bo w porze już nawet nie tylko mokrej, bo teraz jest sucha, ale ostatnio jak padało, no to są, są przecieki, są problemy. A ja idę na bosaka jestem. Mam nadzieję, że w coś nie wejdę, ale może zrobimy przegląd tutaj ogródka. O, tutaj jakaś sobie roślinka rośnie na tej roślinie. Zobaczymy, jak to ma ananasy. Tutaj pięknie się to drzewko z tymi kwiatami prezentuje. A my na szybko zejdziemy tutaj, zobaczcie ananasy. Las ananasów po prostu. Pięknie to wygląda. Ten fajny, duży już, chociaż nie tak duży jak ostatnio widzieliście na filmie. Ten to myślę, że już jest gotowy, bo już jest taki żółty. Myślę, że do zerwania. Ten znowu taki ma fajny kolorek, czerwony. A ten chyba też już się położył na boku, chyba już gotowy. A także tak to wygląda. O, już coś wszedłem. A wejść tu można w wiele rzeczy, jak wiecie. No, jakoś tak nie wiem, czy z braku wody, ale coś te ananasy się tak niektóre położyły. No ale nic, ja już po kawce i lecę się szykować i, i ogarniamy dzisiaj maszynę. A, z takich ciekawostek pytałem Michała, yy, czy ma jakiś lejek taki. Potrzebuję lejek. Oczywiście lejki mam, a czy w sumie mam jeden, ale potrzebuję lejek akurat w moim przypadku do, no, do wlania oleju do maszyny.
O, tutaj ktoś mostek dzisiaj nam podpierdzielił, że tak powiem. Także lejek, żeby wlać olej yy, tam do przekładni. Yy, ale, ale Michał mówi, że ma tam jakieś popaliwie, ale mówi, że nie, nie poleca. Ale mechanik miejscowy zawsze używa yy, liścia bananowca, także taki pomysł mi poddał i myślę, że yy, wcale nie jest to głupie. Także jakiś muszę ładny liść yy, zerwać. No i użyję go jako lejka. Wcześniej muszę też maszynę tam troszkę poogarniać, posprzątać na hali. Wczoraj przyjechałem, yy, a instalowałem gilotynę, tam dociąłem sobie jedną rzecz, yy, jakieś tam jeszcze inne rzeczy yy, robiłem, ale dosłownie nic nie nagrywałem, byłem też zmęczony. Aha, zresztą yy, rzecz stała się straszna, a mianowicie yy, pszczółka odmówiła posługi. Pszczółka jest yy, w kampocie. Wczoraj przywiózł mnie Paweł Prostfood z pszczółką. Zobaczymy, co będzie dalej, ale jakiś problem. Mi się wydaje, że z rozrusznikiem. Ja musiałem wczoraj wracać, zostawiłem tam w kampocie. Ma być, była u mechanika. Mechanik powiedział, że oni tego nie zrobią, ale zostawiłem tam innemu jeszcze znajomemu, yy, też Polakowi, który, który jest mechanikiem, też jakiś czas temu się pojawił. Yy, I, i ma na to zerknąć. Zobaczymy, co powie. Być może jakieś części trzeba będzie dokupić, no ale, ale myślę, że z tego, co widziałem, że ma dużo większe umiejętności niż Khmerzy. Także może dojść, co tam jest nie tak. Ja tutaj przygotowuję maszynę do testów. O, tam musimy ślimaka wyszlifować. Jakieś inne jeszcze graty. A to chciałem wam pokazać, to akurat Staszek się mówił, że takie jaszczurki dużo warte. Ta nie wiem, czy umarła, czy śpi. W każdym razie, jak widzicie, ładnie ubarwiona. Siedzi w smarteco. Może popiła wczoraj. Ogólnie to była tak przysłonięta pasami. O, spanikowała. Ja też. Siema, mordo. Coś się ślizga, widzę. Coś jest nie alright. <laughs> Z ciekawostek jeszcze wam co wam pokażę, to tutaj chyba ten owad postanowił zbudować sobie też Smarteco taki domek. Ciekawe. Myślę, że gekon na Facebooku klika, lubię to. Kurzacz przyciągnięty Hitachi od Michała. Szybka akcja będzie tutaj, odkurzanie, czyszczenie maszyny, żeby przygotować ją do testów. A jest troszkę tutaj syfu, ale taka już przyjechała niestety, z takimi czarnymi, o, elementami też. No jest co czyścić na pewno. Dzisiaj e, zaczynamy e, no, w naszym tutaj laboratorium. Jest troszkę sprzątania. Wczoraj, no można powiedzieć, że film się gdzieś urwał na początku e, pracy z maszyną.
Tak, hop. Ej, kurwa, jaka łatwizna. Kurwo jebana, ty cię chuj strzelił.
Powiem wam, że no niestety było tyle dziwnych historii, że e, nie miałem nawet kiedy czasu nagrywać, ale od, e, od gniazdek po maszynę, po sprężarkę od maszyny, która właśnie teraz jest przeze mnie rozebrana. No cyrk, cyrk się dział. Yy, zaraz wam troszkę pokażę, yy, co tutaj się ciekawego wyprawia obecnie. Przyjechał też do nas gość, gość z Polski, który kontaktował się z Michałem. No zobaczymy, może będzie chciał udzielić wywiadu. W każdym razie tutaj jeden stół, jak widzicie, zabrakł. Jeden wyprowadziłem, że tak powiem. O, już. Dobra, wdepnąłem w jakieś szkło. Muszę iść zaraz po klapki. Karcher, też wszystko czyściliśmy wczoraj, dzisiaj, bo syfu było co niemiara. Maszyna została uruchomiona, testowana, znaczy tak naprawdę chodziło tutaj o tego ślimaka, żeby go, no poprzez właśnie prasowanie, żeby go wyczyścić, żeby on był, no, że tak powiem, wyszlifowany. Tutaj też jeszcze jakieś mamy pozostałości. W każdym razie i, i ten, i grzałki sprawdzaliśmy, czy grzeją, e, czy prasa oczywiście działa. E, no ale niestety nie do końca tutaj ten kompresor funkcjonował i nie było tego e, zasysania tutaj przez, e, przez no, te materiały mm, do, do zbiornika czystego oleju. E, Ja to wykręciłem już wczoraj. No teraz nie wiem, czy to otworzę. Także wykręciłem to tutaj ze środka.
Yy, trzeba będzie oczywiście potem to podłączyć. Kokosów kilka wczoraj tylko użyliśmy, ale naprawdę tego miąższu wyszło sporo. Jeszcze o tyle kokosów, jak widzicie, nam zostało. Yy, tutaj właśnie idziemy na stanowisko, gdzie jest kuler, bo jest yy, mimo wszystko bardzo gorąco. No a tutaj mamy taką sytuację, że mamy ten kompresorek. Yy, no i w mojej opinii nie, nie działał poprawnie, ale najgorsze było to, że tutaj, no i teraz to już w ogóle coś spierdoliłem, tutaj w każdym razie yy, jest ten filtr, o, a mianowicie ten filtr, yy, no i on yy, dymił, yy, pluł olejem, także wszystko tam w środku było w oleju wczoraj. Prawdopodobnie albo było za dużo oleju, albo, yy, albo podczas transportu gdzieś to się przechyliło yy, i, i, i tutaj według tego wskaźnika ten olej powinien być gdzieś dotąd, bo tutaj mamy, o, pokażę wam nawet coś takiego. Być może ten olej się gdzieś poprzelewał. To też zaraz muszę dokręcić, bo to są takie właśnie jakieś zaworki. O, mniej więcej tak to wygląda. W każdym razie no dostał się tam olej i, i, i wypluwał e, ten filtr olej. No nie działało to całkiem poprawnie, a tu jeszcze dodatkowo były historie e, z, z tym właśnie przedłużaczem, e, z plusem i minusem, bo teraz tak, e, tutaj w zależności od tego, jak mm, podłączymy wtyczkę, a możemy podłączyć wtyczkę tak naprawdę na dwa sposoby. To oczywiście zależy, jakie są wtyczki, no ale możemy ją w ten sposób podłączyć albo odwrotnie i w zależności od tego mamy plus w, w przedłużaczu z lewej albo z prawej strony. Tutaj właśnie też wczoraj podczas uruchomienia maszyny, w momencie, gdzie bawiłem się ustawianiem tam temperatury, no wyszła taka sytuacja, że nagle po pomiarach miałem plus, miałem prąd w plusie i minusie i myślałem, że to coś na maszynie, no ale doszedłem tutaj do tego gniazdka, okazało się, że to dolne, co ma takie właśnie mm, potrójne to wejście, niestety, ale tam się musiało coś przetopić i, i wtyczka zresztą też była przytopiona. No i akurat to gniazdko to dolne nie działa, górne funkcjonuje. No ale to tak jak mówiłem, pewnie się tam zgrzało. No i wiecie, pochłonęło to bardzo dużo czasu. Coś tam porobiliśmy, coś tam maszynę przetestowaliśmy. <laughs> Muszę się przyznać, że jak finalnie będzie działać, to ja już ją będę chyba brał Będę znał ją od podszewki. Na pewno tutaj z tym urządzeniem się bliżej zapoznaliśmy. No, no i co? No i będziemy składać to do kupy. Też kontaktujemy się tam z Chinami yy, odnośnie tej sprężarki właśnie, czy oni mają jakieś jeszcze dodatkowe wskazówki. No, czyszczenia też troszkę było. No nie powiem, będzie, będzie się działo, będzie zabawa, to na pewno. No to było chyba na tyle obecnie. Będę jakieś tam jeszcze pewnie filmiki wrzucał, ale mówię wczoraj, że raz, że nie miałem czasu, cały czas jakieś miałem brudne, a to w kokosie ręce, a to w oleju. No cóż, walka trwa. Najważniejsze, że mamy nowe drzwi. <laughs> Nie, tutaj przesunąłem ten jeden stół i, i, i faktycznie tutaj wyjście. Na razie ta maszyna będzie tutaj stała, też ją przestawiliśmy tutaj bliżej tego odpływu. Wiecie, że można ją było czyścić. Ściągaczki idą z Chin, z Chin, no ale nawet karcherem tutaj można tu w łatwy sposób tą wodę odprowadzić, także na razie będzie stała tutaj. Co dalej, to zobaczymy. Pierwsza w nocy. Masakra.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
CamboLife, hala Smarteco. Kolejny dzień. Ja już tutaj od rana co prawda działałem, ale dopiero teraz przyniosłem telefon, bo tam też mnie coś ładowało. Tutaj postanowiliśmy troszkę dla testów wysuszyć wiórków kokosowych. Zobaczymy, jak na takich wiórkach obsuszonych będzie działać maszyna. Tak jak ostatnio, nie wiem czy wspominałem czy nie, ale troszkę maszynę zaczęliśmy uruchamiać, no ale niestety problemów takich pobocznych pojawiła się cała masa. Tutaj akurat mamy wodę kokosową, którą po otwarciu kokosów przelewam do tego zbiorniczka, tej miski można powiedzieć. Tam już jest przez sito to odfiltrowywane. Myślę, że taki dzisiaj dziesięć dwanaście litrów nastaw na, mm, oczywiście najpierw na alkohol, później na y, ocet z wody kokosowej. Tutaj mamy y, kokosów. Kokosów nie wiem ile z, zużyłem na tą chwilę, ale naprawdę tych wiórków y, wychodzi y, dosyć dużo. Maszynę dzisiaj może też odpalimy. No jeśli chodzi o, o olej kokosowy, to jeszcze, żeby takie optymalne ustawienia były, żeby to wszystko funkcjonowało jak należy, no to myślę, że jeszcze troszkę trzeba będzie testów porobić. Oto jak widzicie mamy kokosy, tak wyglądają po otwarciu, także myślę, że dosyć bogate w mięso. No, a tutaj mamy jeszcze też od maszyny odłączony i yy, no, testowany. Yy, tutaj ta sprężarka, która, która robi to podciśnienie tam w maszynie. No, powinna funkcjonować. No a tak poza tym to tutaj coś tam zaczynamy się bawić. A tutaj nawet zrobione są nowe drzwi do części kuchennej. Tu też przygotowuję sobie właśnie już garczek na, na to, żeby zrobić pasteryzację na wodzie kokosowej. Także tak to wygląda. Niestety też dzisiejszej nocy, jak widzicie, tutaj mamy kawałki yy, plastiku niebieskiego. Te kawałki plastiku pochodzą od, yy, od rur. No, jaszczurki biegają. Tutaj te plastiki też mamy. Byłem dzisiaj mocno zaskoczony, yy, skąd to się tutaj pojawiło. Ale zaraz wam wszystko pokażę. Wczoraj w nocy mieliśmy potężną burzę, ulewę. Jak widzicie, też mamy kawałki rur odpływowych. No niestety, ale Ta rynna, którą yy, zbudowali, nie wytrzymała. Prawdopodobnie było tak dużo wody oraz yy, nie wiem, może przytkane odpływy. No była pora sucha, nic się nie działo. W każdym razie no, ogromna ilość wody musiała się tam zebrać, bo jak widzicie, cała ta rynna została wyłamana. No, ciężar musiał być ogromny. Tu też mamy kawałki. Nikt się tego nie spodziewał, ale jednak. Tutaj rynna się została, to znaczy ta plastikowa, ale zobaczcie, co się stało z, z tą konstrukcją. Nie wiem, czy nawet tu jest bezpiecznie obecnie chodzić. Byłem sprawdzić rynny. Wczoraj, jak widzieliście, był duży deszcz. Też tutaj przysporzyło to troszkę problemów. Nie będę się rozwijał, ale widok z hali Smarteco jak zawsze na propsie. A jak widzicie, słoneczko też świeci jak trzeba. Obok farma mango. No i też kokosów troszkę mają. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.